Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy w Parze na Kozetce. Dzisiaj czterdziesty trzeci odcinek pod tytułem Od niszczących oczekiwań do dojrzałego związku. No właśnie, to, że mamy oczekiwania względem partnera, partnerki, już na samym początku, jak kogoś poznajemy, a nawet jeszcze wcześniej, kiedy myślimy o tym, że fajnie byłoby się z kimś związać, z kimś być, to myślę, rzecz jest taka zupełnie naturalna i, i w porządku, że mamy jakieś wyobrażenia, że, że, że tam sobie nawet idealizujemy, jakby to mogło być. Tylko no, problem zaczyna się wtedy właśnie, kiedy spotykamy się z drugim człowiekiem i kiedy te nasze oczekiwania no, nie pokrywają się z, z tym, co sobie tam po, wy, wymyśliliśmy, wykreowaliśmy w naszej głowie i no, mogą się przełożyć na to, że ten związek się nigdy nie, nie rozpocznie, albo jak jesteśmy w jakimś już nawet związku już dłuższym, no to one mogą no właśnie nawet zniszczyć ten związek, mogą, mogą go po prostu rozsadzić od, od środka. Jakie możemy mieć oczekiwania, jakie to są te, które, które, które niszczą oczekiwania? Dzisiaj o tym będziemy rozmawiać.
Tak, będziemy rozmawiać o tym, <clears throat> jak odejść od idealizacji do e, rzeczywistości, do realności naszej, takiej e, realności i wiedzy o sobie, e, ale też o osobie, z którą żyjemy, żeby z czasem e, odciąć się od tej idealizacji, że często wychowujemy się na pragnieniach, na marzeniach, na komediach romantycznych, gdzie w większości wszystko się udaje, gdzie kochają się i wszyscy budzą się świeży, umalowani, piękni, seks się zawsze udaje, życie się zawsze udaje, wszystko kończy się dobrze i
Tak. Zawsze jest dużo pieniędzy, jest przestrzeń, jest, jest ciekawe miejsce, no wszystko tak w tych filmach, tak, tak.
piękne krajobrazy, piękne kobiety, przystojni mężczyźni. I patrząc na to wszystko, trudno nie zapragnąć tego, że życie może tak wyglądać. Potem się okazuje jednak, że wchodzimy w ten związek i przez długi czas, trochę będąc na haju zakochania, jak w takiej małej psychozie, nie zauważamy tego, że ten partner może nie sprostać tym oczekiwaniom, które mamy, że to jest zupełnie inna osoba niż ta, którą sobie wymarzyliśmy czy wymyśliliśmy i że czasem mamy takie oczekiwania, że z jednej strony to ma być macho, a z drugiej strony to ma być Budda.
Mhm. No i wtedy co?
W przypadku
No często jesteśmy rozczarowani, rozgoryczeni, zawiedzeni, tacy zagubieni, no bo nie wiemy, co robić w takiej sytuacji. No takie trudne zaczynają się uczucia i stany w nas pojawiać, jak to nie jest takie, jak sobie zapragnęliśmy.
tak, do tego dochodzi jeszcze takie poczucie osamotnienia, że ten drugi mnie nie rozumie, że mnie rozczarował, być może, że znowu mnie ktoś w życiu rozczarował. Tak? I teraz
Że pewnie nigdy nas nie zrozumie, bo, bo uogólniamy to na przykład, przykładamy, jeśli mieliśmy jakieś takie właśnie kilka razy trudne doświadczenia.
tak, i tu idziemy w kierunku doświadczeń i tu idziemy w kierunku poczucia własnej wartości, czyli bardzo często ten partner, jeżeli nie mamy stabilnego poczucia własnej wartości, czyli takiego rozpoznania, jakie są moje mocne strony, jakie są moje słabe strony, co w życiu jest takiego, co sprawia mi w sobie przyjemność i radość, a co jest takiego, co uważam, że jest jeszcze do pracy nad sobą, do nauczenia się, do rozwijania w sobie, to pytanie, czemu szukamy idealnego związku, czemu szukamy idealnego partnera, po co nam to?
Ale bo ja myślę, że to w jakiś sposób jest w nas już od naszego dzieciństwa. No tu znów trzeba by się było cofnąć do tego, że każdy z nas no, wnosi w sobie to, to, tą chęć, że chcemy mieć idealną mamę, chcemy mieć idealnego ojca, chcemy mieć idealny, nie wiem, świat wokół nas, to wszystko, co jest idealne i my to nosimy i to jest coś, co jest bardzo dobre, bo to jest to, gdzie, gdzie, gdzie my możemy do czegoś jakoś dążyć, ale z tego też powodu my później, no co, no, no nieraz się rozczarowujemy, porównujemy to na, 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 na różne sposoby, złościmy, zawodzimy, irytujemy i, i no bo ten świat nam tego nie daje, bo ludzie tacy, tacy, tacy nie są.
Wiesz, pomyślałam, że może szukamy ideału, bo chcemy w ten sposób uciec od bólu.
Hmm.
Że jak rozwijamy w sobie y, taką fantazję, jak skupiamy się na takich filmach na przykład, nie, to to daje nam przez moment poczucie, że tej drugiej strony nie ma, że może gdzieś jest ten Eden, z którego można czerpać, gdzie nie ma właśnie rozczarowania, bólu, cierpienia, zranienia.
Hmm. Czyli szukanie takiej ziemi obiecanej.
Tak.
Mhm.
I sobie myślę, że jak myślimy o oczekiwaniach, to może nas kierować do takiego chyba bardzo częstego oczekiwania od partnera, że partner będzie właśnie tą ziemią obiecaną, nie? Tym Edenem, a w związku z tym będzie rodzicem, tym dobrym rodzicem, a my będziemy mogli być w roli dobrze zaopiekowanego dziecka.
Tak, rodzic, który zawsze wie, co nam jest potrzeba, jest na czas, jest dyspozycyjny, jest cały, jest, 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 jest dla nas i to są takie bardzo, bardzo pierwotne, powiedziałbym, siły, pragnienia, potrzeby, które nami kierują, które nami rządzą i, no i każdy z nas je ma. I one są jak najbardziej w porządku.
Tak? Potem pomyślałam sobie, jest z tego płynie kolejne oczekiwanie, które często, przynajmniej myślę, że ty również, ale ja słyszę w gabinecie, to jest oczekiwanie szczególnie ze strony kobiet, bo, ale nie tylko oczywiście, to jest oczekiwanie, że on powinien się domyśleć, on powinien to wiedzieć, on już mnie tyle lat zna, to już powinien um, no, wiedzieć, umieć, domyślać się, czyli czytać mi w myślach.
Czyli powinien być tak zespolony, czy powinna być tak zespolona ze mną, że niemalże, że tak, powinniśmy mieć, nie wiem, jeden, jeden mózg, jedną głowę, tak?
I tak, tak.
No, ale to tak, no jest nierealne.
I pomyślałam sobie, że, że to jest właśnie to też pragnienie bliskie tego, że jedyną osobą, która mogła tak odczytywać nasze niewerbalne sygnały, jest mama albo ktoś, kto się nami bardzo blisko opiekował w dzieciństwie, tak?
Mhm.
To odczytuje wtedy u niemowlęcia, czego ono tam potrzebuje i na jaki temat ono płacze albo, albo krzyczy. Natomiast w dorosłym życiu już tak nie mamy. I pomyślałam sobie, że żeby nie odebrać tego jako krytyki tych oczekiwań, to co powiedzieliśmy na początku, że oczekiwania są jak najbardziej adekwatne i adekwatne do naszych niezaspokojonych potrzeb. Natomiast to, co się jest problemem w związku, to to, że oczekiwania są nieadekwatnie kierowane do partnera. Czyli oczekiwanie zrozum mnie, czytaj mnie, domyśl się, wiedz, o co mi chodzi, są oczekiwaniem bardziej do tego pierwszego opiekuna niż do partnera, ale też mogą pokazywać, nie wiem jak ty na to patrzysz, że nikt wcześniej nie odczytywał, nie skupiał się na naszych potrzebach.
Że nikt wcześniej nie był w stanie się, bo to jest bardzo ważna rzecz i to jest bardzo cenne doświadczenie, jeśli mieliśmy, no to, to, to później owocuje w życiu, kiedy rodzic, no często Matka jakby z nami się tak dostrajała się do nas. Jakby no właśnie tak na, na, na zasadzie tego, jakby można powiedzieć, odgadywała i to bardzo, jak najbardziej precyzyjnie, na przykład czy ten płacz to jest, bo to jest głód, czy to jest, bo się czymś irytujemy, jest niewygodnie nam, czy nam jest mokro, czy, czy, czy głodni jesteśmy. I ten element dostrajania się no jest, jest bardzo, no powiedziałbym, bardzo istotny. Jeśli to partnerzy jakoś opanują, a często to jest na, na tej zasadzie, że z nami to robiono, my to potrafimy jakoś, jakoś robić, no to wtedy nam jest prościej, ale to nie jest czytanie w myślach, to, to, to nie jest jakieś odgadywanie takie, to jest zupełnie na innym jakby poziomie się dzieje.
Tak. Tak, i tu jest taka luka, myślę, której, którą mamy niewypełnioną, czyli nie tylko ktoś tego nie robił względem mnie, nie dostrajał się, nie odczytywał, nie rozumiał, nie zaspokajał, ale również ja nie umiem tego robić w stosunku do siebie i dalej tego szukam na zewnątrz.
Tak.
I mm, to jest ważne, żeby zobaczyć, mam prawo tego oczekiwać, ale na tym etapie dorosłego życia uczyć, uczyć się tego, od, robić to sobie samemu, a nie oczekiwać od drugiej osoby, która być może miała bardzo podobną historię w życiu i też tego jest nienauczona ani względem siebie, ani względem partnera.
Tak.
Więc jakby można powiedzieć, że takie dwie biedy się spotykają w tym temacie, które nie będą w stanie się zaspokoić, tak? I y, oczekiwanie i pragnienie w tym wypadku będzie wiązało się tylko i wyłącznie z ogromną frustracją.
Tak, i to jest to, co powiedziałeś, to takie bardzo ważne, ta umiejętność, to, to, to poszukiwanie, kiedy ja coraz bardziej jestem wyczulony na swoje potrzeby, na swoje pragnienia, na to, nie wiem, co mówi też moje ciało, co, co, co moje wnętrze mówi, rozumienie jakby swojej historii, różnych doświadczeń przez to, jak, jaki to ma wpływ na to i próba jakiegoś nie z zewnątrz zaspokajania tego, tylko na ile się da, jakby samemu sobie zaspokoić, jakby stworzyć tą przestrzeń. No wtedy jesteśmy, no co, nie jesteśmy tak uwieszeni na kimś, albo ktoś no w drugą stronę nie jest uwieszony na nas w jakiś, w jakiś sposób. No ten związek no może, może się od, oddychać, może, może żyć po prostu, kierując się zupełnie czymś innym niż tylko jakby spełnianiem, przewidywaniem i spełnianiem tylko oczekiwań.
Tak, pomyślałam też o tym, że mm, takie oczekiwanie płynące właśnie z tego samego poziomu, to jest oczekiwanie, y, y, daj mi poczucie bezpieczeństwa, daj mi poczucie stabilizacji, y, bądź zawsze niezawodny. Y, to jest takie mm, pragnienie, które może się też wiązać z pewnym stylem przywiązania do naszych pierwszych opiekunów, czyli wtedy, kiedy nie mieliśmy tego poczucia bezpieczeństwa, nie mieliśmy tej przewidywalności, nie mieliśmy tej niezawodności. Pragniemy, że wreszcie kiedyś znajdziemy tą przystań, w której będzie wszystko przewidywalne. Natomiast ponieważ wiążemy się z zupełnie odrębną istotą, innym człowiekiem, który wychował się w innych warunkach, więc jakby on nie będzie mógł być zlany, jak to powiedziałeś wcześniej, z nami i tylko um, skupiony na naszych potrzebach i pragnieniach, bo musi też zaspokajać swoje, tak?
Tak.
Czyli to, to nie jest, tak jak mówiliśmy na samym początku, nasz rodzic czy dobry opiekun. W związku z powyższym bardzo ważne będzie, żeby na przykład zobaczyć, jaki styl przywiązania panował w mojej rodzinie, jaki styl przywiązania zdeterminował y, poszukiwanie partnera. Y, co się wydarzyło takiego w historii relacji z najważniejszymi osobami w moim życiu, że nie miałem tego poczucia bezpieczeństwa i jak to poczucie bezpieczeństwa mogę sobie dać teraz. I oczywiście bardzo często jest tak, że jeśli w historii mieliśmy y, brak tego poczucia bezpieczeństwa, to idąc za y, potrzebą, y, no, wybieramy sobie na partnerów podobne doświadczenia, niestety.
Tak, no.
Przymus powtarzania powoduje, y, że nie wybieramy sobie bezpiecznej przystani, tylko taką, jaką mieliśmy również w naszych relacjach rodzinnych.
To jest to, to, co nieraz na przykład, nieraz, no przynajmniej tak w moim gabinecie nieraz zdarza się, że ktoś zadaje sobie takie pytanie i na przykład pyta, jak to jest, na czym to polega, jak to się stało, że ja nie chciałam czegoś takiego powielać, jak to było, nie wiem, w domu, czy, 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 czy jakoś i nagle się okazało, że ten partner jest, nie wiem, podobny na przykład do, do, do mojego ojca, który był na przykład sprawcą przemocy, czy, czy, czy jakoś.
Tak.
No, no tu jest to, to, to nie jest magia, tylko to jest to, że my wiążemy się no bardzo często z czymś, co, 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 co jest podobne, albo kierujemy się po prostu no, spełnieniem no, po prostu naszych potrzeb, no bo to o to w tym wszystkim chodzi tak na dobrą sprawę.
Być może, i to jest, stanie się bardziej jasne dla naszych słuchaczy, żebyśmy powiedzieli w którymś momencie w naszej parze na kozetce o stylach przywiązania i o tym, jak one wpływają na budowanie relacji czy wybieranie partnerów, bo myślę, że wtedy to się stanie takie bardziej przejrzyste, nie?
Mhm. Czytelniejsze. Mhm.
Jak to dzieciństwo ma wpływ na to, jakie osoby wybieramy do swojego życia, jak się to układa w relacji, kim my też jesteśmy w tej, w tej relacji miłosnej.
Jakie role pełnimy, tak. Mhm.
Tak, w jakie role wchodzimy, dokładnie. I pomyślałam sobie,